Królewski Teatr Operowy w Maskacie to chronologicznie trzecia scena operowa powstała w kraju arabskim po tych zbudowanych w Bejrucie oraz Kairze. Budowa tego budynku to idea króla Omanu o personaliach Kabus ibn Said. Za projekt budynku odpowiedzialne było biuro projektowe Wimberly, Allison, Tong and Go. Budowę rozpoczęto w 2007, a ukończono w 2011. Z okazji końca budowy wykonano tam operę Rigoletto autorstwa Verdiego. Całość odbyła się przy udziale dostojnych gości. Widownia teatru posiada 1100 miejsc. Ceny biletów na sztuki wykonywane w tej operze nie są jednak zbytnio wygórowane, gdyż ideą tej opery jest to, aby udostępnić Omańczykom dostęp do tej dziedziny kultury. Wstęp turystyczny także nie jest zbyt drogi, gdyż jego cena to 3 riale omańskie, co w przeliczeniu na złotówki daje około 30 zł. Zwiedzanie odbywa się w grupach.